Saint Germain. Afirmacje Złotej Księgi. Afirmacje w codziennym życiu. Umysł człowieka jest potężnym i niesamowitym narzędziem. Właściwie wykorzystany daje możliwość kreowania praktycznie wszystkiego, co chcemy osiągnąć. W zasadzie wszystko, co przejawia się w życiu, jest kreacją umysłu. Z tejże to przyczyny ważne jest, aby umysł pozostawał czysty i miał właściwy pogląd na świat. Mistrzowie twórczego życia twierdzą, że wszystko, czego pragniemy, możemy sami wykreować. Wystarczy poświęcić trochę czasu. Jakie to proste. Włożyć nieco wysiłku w opracowanie odpowiedniej afirmacji i stwarzamy nową rzeczywistość, zgodną z pragnieniami i dążeniami. Prawidłowo rozumiana kreacja wymaga jednak trzech podstawowych rzeczy: idei, słowa i czynu. Najprościej rzecz ujmując, idea jest pomysłem, pragnieniem, wyraźnym i jednoznacznym określeniem, czego tak naprawdę chcemy. Kiedy już z całą pewnością wiemy, co jest nam tu i teraz najbardziej potrzebne, napełniamy ideę magiczną mocą słowa. Ono bowiem zasili pomysł energią, gdyż zwerbalizowanie określonych dążeń w gruncie rzeczy nie jest niczym innym, jak wypełnieniem dążeń potencjałem, który sprawi, że materializują się one w rzeczywistości. Moc słowa jest dostrzegalna na każdym kroku. Podstawą jest oczywiście pozytywne myślenie, bowiem to nasze myśli kreują otaczający nas świat. Jeśli stale powtarzamy, że mamy pecha i nic się nie udaje, to faktycznie na każdym kroku ponosimy fiasko. Jednak ci, którzy idą do urzędu załatwić bardzo trudną sprawę i z uśmiechem twierdzą, załatwię na pewno, stawiają na swoim. Siłę wypowiadanych myśli widać też bardzo wyraźnie w sytuacjach, które ktoś na przykład wykrakał. Nie zawsze wiąże się to z umiejętnością przewidywania. Nierzadko owa przykra sytuacja jest spowodowana właśnie wykreowaniem jej poprzez ciągłe powtarzanie, że to na pewno się wydarzy. Skoro zatem możemy wykrakać sobie przykrości, to staje się oczywiste, że można sobie wymruczeć pożądane, dobre sytuacje. Planowe tworzenie pomyślnych zdarzeń za pomocą słowa nazywamy afirmowaniem.
A specjalnie ułożone krótkie teksty to afirmacje. Tworzenie afirmacji może z jednej strony okazać się bardzo przyjemną i twórczą zabawą. Z drugiej wszakże wymaga przestrzegania kilku bardzo ważnych reguł. Zanim jednak przedstawimy podstawowe zasady tworzenia afirmacji, pomówmy o człowieku i jego trzech jaźniach. Jest to istotne, ponieważ bez zrozumienia, czym są te jaźnie i jak one funkcjonują, nie będziemy w stanie skutecznie afirmować. Trzy jaźnie człowieka. Człowiek posiada trzy niezależne jaźnie. Chociaż Freud określił je jako ego, id i superego, to jednak nie był on ich odkrywcą. Tajemnicę struktury człowieka znali tysiące lat wcześniej kahuni, czyli kapłani Huny, starożytnego systemu filozoficzno-religijnego wysp Polinezji i Pacyfiku, którzy mówią o trzech jaźniach, stosowali następujące określenia. Unihipili jest to niższe ja, podświadomość. Uhane to średnie ja, świadomość. I Aumakua jest to wyższe ja, czyli nadświadomość. Wiedza, którą posiadali, okazała się niezwykle praktyczna, a oparte na niej sposoby uzdrawiania bardzo skuteczne. Podstawowy podział umysłu obejmuje trzy części, co wynika z funkcji, które one pełnią. Ich zrozumienie pozwoli w podstawowym zakresie ogarnąć zasady działania wspaniałego narzędzia, jakim jest umysł. Podświadomość, czyli niższe ja, jest to ta część umysłu, w której dzieją się wszystkie procesy, z których my, jako świadomość, nie zdajemy sobie sprawy. Steruje wszystkimi nieświadomymi funkcjami naszego ciała, biciem serca, przemianą materii, oddychaniem, trawieniem, przepływem energii i odpowiada za nie. Zarządza ciałem fizycznym i jego energetycznym wzorcem. Kieruje także czynnościami wyuczonymi przez ciało. Jeśli się czegoś nauczymy, potrafi powtarzać pewne zachowania czy działania, tak jak pies Pawłowa, spłycając oczywiście zagadnienie. Jest wyposażona we wspaniałe mechanizmy służące do zapamiętywania. To właśnie ona utrzymuje w swoim polu wszystkie wspomnienia, także i te sięgające poprzednich wcieleń. Nie ma własnej świadomości, podobnie jak nie potrafi oceniać i myśleć. Wiernie powtarza wyuczone rzeczy, nie ocenia, czy są one korzystne, czy nie. Po prostu je powtarza. Może się uczyć. Dzieje się tak poprzez częste powtarzanie danego wzorca, zachowania bądź bardzo silną, jednorazową koncentrację na wzorcu. Częste powtarzanie jest właśnie wykorzystywane w afirmacjach.
Porozumiewa się językiem uczuć, skojarzeń i wyobrażeń. Dlatego o wiele łatwiej zapamiętujemy uczucia niż na przykład ciągi liczbowe. Wszelkie emocje, których doświadczamy, są jej zasługą. Powinniśmy zawsze dziękować jej za pozytywne i radosne doświadczenia, zaś w przypadku negatywnych zdarzeń wspierać ją i pomagać. Żyje w teraźniejszości, w ciągłym tu i teraz, a zatem tak też odbiera wszelkie wspomnienia z przeszłości, zarówno tej dalekiej, jak i bliskiej. Ponieważ posiada pamięć, gromadzi wszystkie, absolutnie wszystkie wspomnienia i przeżycia. Jej archiwum przechowuje każdą sekundę naszego życia. Może sobie przypomnieć każdy ujrzany obraz, usłyszane zdanie czy przeczytany fragment. Huna twierdzi, że magazynowanie danych jest podobne do winogron. Do każdego głównego tematu są dołączane kolejne, związane z nim myśli, obrazy, zdania. Nie są one jednak uporządkowane. Nierzadko ich pomieszanie jest przyczyną nieuzasadnionych lęków, negatywnych poglądów na życie czy obaw. To one są odpowiedzialne za to, co dzieje się w naszym życiu. Wprowadzenie ładu, uporządkowanie i uleczenie ran, poczucia krzywd, jakich doznała podczas całego życia, jest z kolei zadaniem świadomości. Wspólna praca pozwala na odbudowanie jedności jaźni, a tym samym poprawienie naszego życia i zmienienia go zgodnie z naszymi pragnieniami. Świadomość. Średnie ja to ta część jaźni, z którą się identyfikujemy, którą jesteśmy my sami. Potrafi logicznie myśleć, porównywać, wybierać, tworzyć, mówić, świadomie działać. Jej głównym atutem jest wola, a zadaniem kierowanie życiem i odpowiedzialność za nie. Równie ważnym celem jest opieka i ochrona unihipili, czyli niższego ja. Jest myślicielem. Często prowadzimy wewnętrzny dialog w umyśle. To właśnie świadomość rozmawia z podświadomością, otrzymuje informacje zapamiętane przez niższe ja i na tej podstawie analizuje aktualną sytuację. Dzięki temu może wybierać, oceniać i porównywać rzeczy. Obie jaźnie kontaktują się ze sobą telepatycznie. Niższe ja słucha uważnie swojego starszego brata, świadomości, bowiem to ona nadaje znaczenia zdarzeniom. Ocenia zaistniałe zdarzenia pozytywnie bądź negatywnie. Na przykład to jest dobre, tego się trzeba trzymać, albo To jest złe, uciekamy. Tę ocenę zapamiętuje podświadomość, kojarzy zdarzenie z wywołanym uczuciem i pamięta wzorzec, według którego ma się zachowywać. Dlatego tak ważna jest prawidłowa ocena tego, co widzimy i czego doświadczamy. Jeśli świadomość źle oceni zdarzenie, podświadomość zapamięta, jak się ma zachowywać. Takie procesy zachodzą podczas pierwszych 7 lat rozwoju. To wówczas niewykształcona jeszcze świadomość ocenia tak, jak oceniają to rodzice, a podświadomość wszystko zapamiętuje. Tu znajdziemy przyczynę naszych lęków albo innych problemów, lenistwa, depresji, uczucia niemocy i przytłoczenia rzeczywistością, nienawiści do ciała, niekorzystnego zachowania w różnych okolicznościach. Te niekorzystne programy, swoiste negatywne wzorce tkwią w umyśle i sabotują przyszłe życie człowieka. Dlatego warto się od nich uwolnić i zamienić je na pozytywne, w pełni świadomi tego, co chcemy zmienić. Nie musimy być marionetką programów, których korzenie sięgają naszego dzieciństwa. Nie musimy powielać wzorców rodziców. Nadświadomość, czyli wyższe ja, wyższa inteligencja, boska cząstka w nas. Źródło miłości, radości, szczęścia, inspiracji. Można się z nią kontaktować jedynie poprzez podświadomość. Wyższa jaźń potrafi rozwiązać nasze problemy i robi to bez problemu. Jest dostrojona do najwyższych poziomów wibracyjnych, do boskości. Reasumując, średnie ja, świadomość, uczy niższe ja, podświadomość, jak istnieć w rzeczywistości. Podświadomość zapamiętuje wszystkie wzorce zachowań i interpretacji, jakie jej wpojono. Nieustannie odtwarza je w życiu, bez względu na to, czy są one korzystne, czy nie. Ważne, by były wyuczone. Podświadomość uczy się za pomocą wyobrażeń i uczuć. Czym są afirmacje? Afirmacja, affirmatio, to potwierdzenie, zgoda, aprobata, uznanie czegoś. Inaczej mówiąc, afirmowanie jakiegoś stanu oznacza zgodę, przyzwolenie, by zaistniał, a poprzez akceptację umacnianie go. Wszystko, co mówimy lub myślimy, jest afirmacją, tym silniejszą, im większy ładunek emocjonalny w sobie zawiera. Tak samo dzieje się, kiedy do nas ktoś mówi, jeśli tylko to zaakceptujemy. Istotne jest to, że nasza podświadomość akceptuje wszystko, niezależnie od tego, czy jest to dla nas korzystne, czy niekorzystne. U zdecydowanej większości ludzi tkwią niczym drzazgi, dewaluujące ich oceny, zasłyszane w dzieciństwie od rodziców, nauczycieli, kolegów. Tu jest ukryta przyczyna przedstawiania siebie w negatywnym obrazie nerwic, ubóstwa, chorób. Wiele osób tkwi w szponach przekonań, które pojawiały się i pojawiają w naszym życiu. Są one jak płyta. Odtwarzają się w szczególny sposób, kiedy podejmujemy działania angażujące nasze ja. Świadomie lub nie, najczęściej nie. Funkcjonujemy według określonego wzorca stworzonego przez innych, naszych rodziców czy kolegów, rzadziej przez nas samych. To, w co wierzymy, staje się dla nas prawdą. Umysł człowieka jest tak skonstruowany, że zaczyna przejawiać w życiu to, na czym skupia swoją uwagę. Dlatego jeśli w dzieciństwie nasza uwaga była skupiana na niekorzystnych wzorcach, w dorosłym życiu przejawiamy je. Doświadczając pewnych sytuacji, człowiek wyuczył się działać automatycznie i bardzo często niekorzystnie, na przykład lękiem wobec innych ludzi. Każde wydarzenie widziane przez umysł jest klasyfikowane i powiązane z odpowiednim wyobrażeniem. Zapamiętany w dzieciństwie przyjemny zapach świeżo upieczonego makowca będzie zawsze wywoływał uczucie przyjemności. Nawet jeśli myśl o tym zapachu spowoduje wyzwolenie wyuczonej reakcji przyjemności, bowiem tak nasza podświadomość nauczyła się reagować na zaistniałą w przeszłości sytuację w życiu. Dlatego tak ważne jest, aby nadawać zdarzeniom odpowiednie interpretacje i oceny. Jeśli wmówimy sobie, że cały świat jest szary i beznadziejny, każda rzecz w naszym życiu będzie szara i beznadziejna. Umysł będzie kojarzył wszystko z szarością i beznadziejnością. To sposób do szybkiego obrzydzenia sobie, kolorowego przecież, świata. A to tylko błędny program, który można zmienić. To jest tylko i wyłącznie programem podświadomości i dlatego możemy go świadomie zmienić na korzystniejszy. Mamy możliwość świadomej zmiany starych i niewłaściwych zachowań, programów i wyobrażeń. Wiedza o tym pozwala nam na zmianę wzorca, zapamiętanego przez naszą podświadomość, a tym samym na zmianę naszego świata. W naszym umyśle należy zaszczepić pozytywne myśli, tworzące dla nas to, co najlepsze, A do tego właśnie służą afirmacje. Afirmacja jest stwierdzeniem, słowami, myślą, uczuciem lub czynem, które wyraża bądź potwierdza wyznawany przez danego człowieka system przekonań. To krótkie zdania stworzone przez świadomość, tak aby przekonać o czymś naszą podświadomość. Wprowadzając nowy wzorzec dla podświadomości, przekonujemy ją, aby lepiej działała w życiu i na tym świecie. Afirmacje możemy podzielić na uwalniające, wybaczające, akceptujące i właściwe. Afirmacje uwalniające stosujemy w początkowej fazie świadomego procesu zmian. Pozwalają one nam na uwolnienie się, oczyszczenie od negatywnego wzorca myślowego z przeszłości lub jakiejś trudnej sytuacji. Dzięki temu nasz system wartości ulega zmianie i po uwolnieniu się od starych uczuć i emocji możemy popatrzeć na dane wydarzenie z innej perspektywy. Zyskujemy możliwość korzystania z pełnej mocy naszego umysłu, by cieszyć się chwilą obecną i tworzyć wspaniałą przyszłość. Afirmacje wybaczające oczyszczają nasz schemat myślenia o danej sytuacji, wydarzeniu lub osobie. Zgodnie z Huną, wybaczenie zawsze zaczynamy od siebie. Głębokie i prawdziwe wybaczenie uwalnia nas od żalu, smutku, urazy, obawy, złości, a czasem nawet chęci odwetu. Każde z wymienionych odczuć wynika z braku wybaczenia. Kluczem do wszelkiego rodzaju uzdrowienia zawsze jest miłość i dlatego wybaczenie rozwiewa urazę. Afirmacje akceptujące prowadzą do kolejnego etapu naszej przemiany, który pozwala zaakceptować stan, w jakim teraz jesteśmy. Przede wszystkim pozwalają zaakceptować nam samego siebie i kochania siebie takiego, jakim jesteśmy. Przeprogramowują naszą podświadomość tak, by akceptowała stan faktyczny. Afirmacje właściwe stosujemy, by osiągnąć stan, którego pragniemy. Przy ich pomocy potwierdzamy nasze pozytywne przekonania. Pozwalają wzmocnić i potwierdzić wszystko, czego pragniemy. Afirmacje stanowią jedną z technik programowania naszej podświadomości. Pozytywne myśli i słowa świadomie wprowadzamy do niższego ja poprzez wielokrotne ich powtarzanie, a także poprzez czytanie i słuchanie. Mogą być pozytywne i negatywne. Większość ludzi afirmuje, niestety, negatywne rzeczy. Dlatego tak często słyszymy: nie uda mi się, jestem brzydka, jestem do niczego, ale jestem głupi. To tylko i wyłącznie uczy naszą podświadomość negatywnych wzorców działania. O wiele korzystniej jest afirmować pozytywne cechy.
Potęga słowa jest dostrzegalna na każdym kroku. Truizmem jest podkreślanie, że podstawą jest pozytywne myślenie, bo to nasze myśli kreują otaczający nas świat. Rzeczywistość to percepcja. Jeśli stale powtarzamy, że mamy pecha i nic nam się nie udaje, to faktycznie tak będzie. I nawet sytuacje sprzyjające nam będziemy świadomie albo nieświadomie uważać za przejaw pecha. Jeżeli jednak udajemy się na spotkanie, nieważne jakie, biznesowe, z dziewczyną, koleżeńskie, i mówimy z głębokim przekonaniem, wynegocjujemy wspaniały kontrakt, podpiszemy umowę na naszych warunkach, albo zrobię na niej świetne wrażenie, na pewno nasze cele urzeczywistnią się. Afirmacja jest zatem przekonaniem, ale takim, które sami tworzymy, aby zmienić nasze myślenie, a także funkcjonowanie w świecie. Jest formą pozytywnej autosugestii, działającej jak każda myśl, która zadamawia się w nas w chwili, gdy przyjmujemy ją jako prawdę. Każda afirmacja jest przeciwieństwem ograniczającego nas przekonania. Jeśli tą właściwą myślą, aktywującą nowy, pozytywny tok myślenia o nas samych. Zobaczmy, jak łatwo możemy przywołać dzięki naszej podświadomości pozytywne zdarzenia z przeszłości czy obrazy marzeń z dzieciństwa. Możemy ze zdumiewającą łatwością opisać każdy szczegół, nawet ten najdrobniejszy. Tak samo dzieje się z afirmacją. Zakłada ona, że nasze myśli są twórcze. Wykorzystujemy zatem zdolności tkwiące w naszym umyśle. Pracując z afirmacjami, oddziałujemy na podświadomość, nasze niższe ja, dzięki czemu możemy je przeprogramować, wprowadzić nowe wzorce i nawyki. Afirmując stopniowo, urzeczywistniamy myśli. To, co afirmujemy, unihipili, czyli niższe ja, przyjmuje jako prawdę, bowiem nie jest w stanie odróżnić doświadczenia wyimaginowanego od stanu faktycznego. Aby zacząć stosować afirmacje, powinniśmy przede wszystkim zwrócić uwagę na to, co nam się w życiu nie udaje lub czego brakuje. Kolejnym krokiem będzie znalezienie, sformułowanie odpowiedniej afirmacji, aby temu zaradzić. Przez powtarzanie afirmacji możemy zaprogramować swój umysł na pozytywne myśli i w ten sposób osiągnąć upragniony cel. Dlaczego? Działanie afirmacji jest podobne do mantr.
Afirmacja działa zawsze, jeśli wierzymy nie w jej tajemniczą i magiczną moc, ale w prawdziwość i celowość jej treści. Działa, jeśli jesteśmy szczerzy wobec siebie i świadomie ją stosujemy. Brak świadomości i automatyzm w stosowaniu afirmacji nie przyniosą nic dobrego. Wniosek. Unikajmy mechanicznego powtarzania pozytywnych myśli, tak jak klepalibyśmy modlitwy w dzieciństwie. Pracujmy uważnie i z radością i poprzez pracę z afirmacjami poszerzajmy własną świadomość. Zasady tworzenia afirmacji. Afirmacja powinna być wyrażona w formie twierdzącej czasu teraźniejszego. Pamiętajmy, że nasza podświadomość odbiera wszystko tak, jakby się działo tu i teraz. I dla niej nie istnieje inny czas, na przykład przyszłość. Jeśli afirmujemy, będę spokojny i rozluźniony, będę bogaty, będę miał dom, to odwlekamy to w nieskończoność, bowiem gdzieś w przyszłości będziemy, jutro, ale równie dobrze i za 20 lat. Dlatego zawsze pamiętajmy o tworzeniu afirmacji w czasie teraźniejszym. Jestem rozluźniony i spokojny. Kiedy zdaję egzamin, jestem bogaty, mam wspaniały dom. Wywołanie uczuć, które są związane z przedmiotem afirmacji, wpływa na efektywniejsze oddziaływanie na podświadomość. Afirmując w czasie przeszłym, tworzymy tylko i wyłącznie wspomnienia, a w czasie przyszłym budujemy ciągłe oczekiwanie, że coś kiedyś się zdarzy. Zatem nie piszemy będę zarabiał dużo pieniędzy, tylko zarabiam dużo pieniędzy. Jest to oczywiście kwestia wiary, to nie kłamstwo, lecz potwierdzenie faktu, że wszystko najpierw jest tworzone na płaszczyźnie umysłu, nim może być ujawnione w obiektywnej rzeczywistości. Powinna być wyrażona pozytywnymi sformułowaniami bez słowa nie. Podświadomość często usłyszane polecenia czy sugestie traktuje wybiórczo. Słucha całości słów i wzbudza w sobie odpowiednie emocje. Afirmując, nie spotykam złych ludzi, nie jestem chory, nie jestem ubogi. Niższe ja najprawdopodobniej pominie słowo nie i odbierze tę afirmację jako wydany przez nas rozkaz, by zaistniał stan bądź objawy choroby czy ubóstwa. Zatem uczy się, że ma spotykać złych ludzi, chorować, być biedną. Nie ma jednak pewności, że jest to regułą. W tej sytuacji nie zaleca się stosowania afirmacji zawierających w swojej konstrukcji słowo nie. Dlaczego?
Jeżeli będziemy powtarzać afirmacje typu nie jestem bogaty, nasza podświadomość faktycznie skoncentruje się na jej drugim członie. Poprzedzające nie wzbudzi jednak w jej umyśle pewne zamieszanie. To tak jakby wydać polecenie i oczekiwać, że zostanie ono wykonane na przekór nam samym. Dość ryzykowna praktyka i do końca nie wiedzielibyśmy, jak dana afirmacja zostanie zinterpretowana. Niezależnie od tego, podświadomość miałaby problemy z prawidłowym odczytaniem innych naszych poleceń, gdyż nie byłaby pewna, czy chcemy, aby były wykonane zgodnie z dokładnym brzmieniem, czy też odwrotnie. Znacznie korzystniej jest więc afirmować pozytywną formą. Spotykam miłych ludzi. Spotykam miłych i kochających ludzi. Jestem piękna i mądra. Nie należy używać określeń typu chcę, pragnę, potrzebuję, gdyż w ten sposób afirmujemy sobie nieustające chcenie, pragnienie, potrzebę. Wobec tego nie chcę być głodny miłości, lecz jestem głodny miłości. Unikając określeń o negatywnym zabarwieniu, tworzymy wokół nas przestrzeń harmonijną i wypełnioną wyłącznie przez pozytywy. W związku z tym nie powinniśmy afirmować jestem wolny od bólu i choroby, lecz jasno i wyraźnie, zdecydowanie jestem zdrowy, silny i radosny. Podobnie nie będzie prawidłowo sformułowana afirmacja uwalniam się od pecha, ponieważ znacznie lepiej zadziała przyciągam same pomyślne dla mnie wydarzenia. Lepiej unikać słów muszę, nie mogę, potrzebuję, pragnę. Budzą one poczucie przymusu, ograniczenia i braku. Afirmacje można tworzyć z użyciem własnego imienia. Najlepiej w trzech osobach, aby afirmacja była pełna z każdej strony. Warto stosować tę formę, ponieważ właśnie takie zdania docierają do nas ze świata. Afirmacje zawsze odnoszą się do nas, ale ich skutkiem są również zauważalne zmiany w relacjach z innymi ludźmi. Możemy stosować następujące formy. Ja, nasze imię bądź imię naszej podświadomości, plus afirmacja, ty, nasze imię bądź imię naszej podświadomości, plus afirmacja, on, nasze imię bądź imię naszej podświadomości, plus afirmacja. Afirmacje nie mogą sobie zaprzeczać. Zaprzeczające treści wprowadzają chaos i paraliż decyzyjny do umysłu. Warto afirmować spójne i pasujące do siebie rzeczy. Najkorzystniej jest poprzeć czynami to, co się afirmuje. Wtedy efekty będą najszybsze. Przykładowo afirmując radość życia, świadomie róbmy sobie przyjemności, i radujmy się nimi. Afirmacja powinna być skonsultowana z naszą podświadomością. Przede wszystkim musimy najpierw określić, jakie nasze cechy przeszkadzają nam, jakie elementy naszego życia należy poprawić i w jaki sposób chcemy je zmienić. Dzięki zgodzie i zainteresowaniu niższego ja zmianami proces przemian będzie przebiegał szybciej i znacznie sprawniej. Mądrym posunięciem będzie tu wprowadzenie prośby, by podświadomość usunęła stare wzorce myślowe zakorzenione w naszym umyśle. Należy poprosić unihipili, czyli niższe ja, by pozbawiło te myślokształty energii życiowej. W ten naturalny sposób przestaną one istnieć. Co należy zrobić, jeżeli nasza podświadomość nie chce uczestniczyć w zmianach? Niezbędnym jest jej przekonanie, iż jest to dla nas bardzo korzystne, pokazanie, jak zmienia się nasze życie, kontakty z innymi ludźmi. Pamiętajmy, że w zgodzie i jedności siła. Koniec części pierwszej. Czytał Artur Zając. Zapraszam do subskrybowania kanału.